No witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 24 sierpień 2024. Miesiąc nam mija, niedługo wrzesień będziemy mieli, dzieci pewnie pójdą do szkoły, ale my jeszcze tutaj popracujemy nad sierpniem. Tak więc karty potasowane, przełożone i potasujemy jeszcze raz i zobaczymy, co ciekawego nam wyjdzie. Karta dnia na dzień 24 sierpień 2024 to szóstka monet. Karta szóstka monet przedstawia nam mężczyznę, który trzyma na dłoni wyciągniętą monetę w geście obdarowania nią kogoś, a w drugiej ręce trzyma wagę, gdzie znajdują się pozostałe monety. Tak więc symbolika tej karty mówi o dobroczynności dzielenia się i dawania osobie, która znajduje się w potrzebie. Karta symbolizuje działania człowieka w geście przywrócenia równości i sprawiedliwości na świecie oraz pomaganiu osobom, które mają mniej, np. pieniędzy, jedzenia czy jakichś dóbr materialnych. Tak więc dzisiejszy dzień warto spędzić na rozejrzeniu się i zastanowieniu się, czy obok nas nie znajdują się osoby, którym możemy w jakimś aspekcie pomóc. Karta mówi również, aby pomagając innym osobom nie dać się wykorzystywać, dlatego znajdziemy tutaj też konieczność zwrócenia uwagi na równowagę, czy osoby, które poproszą nas o pomoc, nie są zbyt leniwe, a tą pomoc mogą na przykład osiągnąć samodzielnie. Tak więc zwróćcie uwagę, kto jest w tej potrzebie naprawdę znajdujący się, a kto może spokojnie sobie poradzić samemu. Karta 6 monet mówi również o pewnym braku równowagi, m.in. w związku lub relacjach zawodowych, gdzie jedna osoba bardzo dużo daje, a druga po prostu tylko bierze i nie odwdzięcza się tym. Tak więc karta też swego rodzaju mówi nam i ostrzega, czy przypadkiem nie znajdujemy się w związku, gdzie tylko my się angażujemy, a druga osoba tylko bierze, bądź czy nie znajdujemy się w jakimś miejscu pracy, gdzie bardzo mocno się angażujemy, ale nikt tego nie docenia. Rada dla Ciebie na dzisiaj od tej karty: zobacz, czy obok Ciebie nie znajduje się ktoś w potrzebie, komu możesz pomóc. Jednocześnie wykaż się intuicją, czy ta osoba Ciebie nie będzie wykorzystywać. Również zwróć szczególną uwagę, czy nie znajdujesz się w jakiejś relacji, gdzie tylko Ty dajesz cały czas całego siebie, jednakże druga osoba nie odwdzięcza się tym, a tylko też ciągle bierze. To wszystko i udanego dnia. Trzymajcie się.